Witajcie, jest środa czternastego października, a dzisiejszego flesza zaczynamy od ważnej wiadomości. Manul uciekł z zoo. Martwimy się, że może umrzeć z głodu, donoszą pracownicy poznańskiego zoo. Dlatego jeśli jesteście w okolicy i po ogrodzie właśnie buszuje wam taka puszysta kulka, skontaktujcie się z właściwymi osobami. Swoją drogą, czy manule nie są jeszcze słodsze niż oposy? Ach, i znowu poranek w pracy zmarnowany na oglądanie filmików ze zwierzętami.
Now it's your turn. Go be a hero, Miles.
Start nowej generacji robi się jeszcze bardziej interesujący. Najnowszy Game Informer przynosi nam kolejną garść informacji o Spider-Man Miles Morales, jednym z tytułów startowych P S pięć. Akcja produkcji ma się rozgrywać rok po wydarzeniach z poprzedniej odsłony, a młodszy człowiek pająk będzie jedynym grywalnym bohaterem, przejmując pałeczkę po Peterze Parkerze. Sama gra ma zaoferować dwa tryby graficzne, ten stawiający na jakość, czyli cztery K, trzydzieści F P S, ray tracing i inne takie bajery, oraz tryb wydajności z dynamicznym cztery K, ale z sześćdziesięcioma klatkami. Studio Insomniac w artykule dodało też, że nie planuje dużych dodatkowych D L C do gry oraz to, że z racji na inne moce tego wcielenia człowieka pająka troszkę inaczej będzie wyglądał interfejs. W tytuł zagramy już dziewiętnastego listopada. Osobiście jaram się.
We have no doubt that Ashmann Inn will be your perfect home for the holidays.
Czy są z nami fani staroszkolnych horrorów? Jeśli tak, to smutna wiadomość. Druga część duchowego spadkobiercy założeń z Clock Tower, czyli Remothered Broken Porcelain, ma duże problemy. Choć tytuł ledwo co miał premierę i nie ma jeszcze recenzji na meta, już teraz docierają do nas pierwsze głosy, jakoby to był praktycznie niegrywalny. Ogromne problemy z klatkami, źle zrealizowany interfejs i problemy z fabułą oraz wprowadzaniem nowych adwersarzy. To jedne z narzekań, które znajdziemy w przytłaczająco negatywnych recenzjach na Steamie. A już chciałem sobie robić maraton z tym tytułem na Halloween.
The Shadowlands are infinite.
Popularne M M O World of Warcraft właśnie doczekało się patcha dziewięć zero jeden, który powoli przygotowuje tytuł na premierę dodatku Shadowlands. Ta niestety, po tym jak ją ostatnio przełożono, nadal nie jest dokładnie doprecyzowana, ale deweloperzy zarzekają się, że będzie miała miejsce jeszcze w tym roku. Sama łatka zaś wprowadza między innymi nową lokację startową, czyli Wyspę Wygnańców, którą weterani będą mogli pominąć, oraz redukuje poziomy maksymalnie rozwiniętych postaci z sześćdziesiątego na pięćdziesiąty. Do sześćdziesiątki ponownie mamy dobić w nadchodzącym rozszerzeniu. Trzymamy więc kciuki, żeby Shadowlands nie został znowu przesunięty.
Eivor! Sigurd!
Nie wiedzieliście, którym Ivorem będziecie grać i który będzie kanoniczny? No to problem z głowy. Chyba. I G N opublikował właśnie nowy film z Assassin's Creed Valhalla, który pokazuje, że oprócz wyboru męskiej albo żeńskiej wersji głównego bohatera bądź bohaterki, Animus ma na start przygody zaoferować nam jeszcze trzecią opcję, to znaczy wybierze za nas, na bazie tego, która wersja bohatera posiada w danej chwili, cytuję, silniejsze wspomnienia. Co to znaczy? <laughs> Nie mamy bladego pojęcia, ale złośliwi powiedzą pewnie, że to nic innego jak opcja random, tylko że inaczej nazwana. I nie wiem jak wy, ale ja chyba spasuję. Od dawna już wiem, że zacznę przygodę Ivorką.
The Pirate Scenario is a one to four player contest for treasure and glory on the high seas.
Jak zapowiadają ludzie ze studia Firaxis Games, już dwudziestego drugiego października Cywilizacja sześć doczeka się darmowej aktualizacji w klimatach pirackich. Nowa zawartość ma wprowadzić do gry między innymi scenariusz związany z piratami nawiązujący do kultowego Sid Meier's Pirates z dwa tysiące czwartego.
Oprócz tego możemy liczyć na nową, ręcznie wykonaną mapę, choć i tak będzie jeszcze opcja skorzystania z generatora. Dodatkowo gracze będą mogli przetestować jedną z czterech frakcji z odmiennymi zdolnościami, takie jak Dread Pirate, Privateer, Swashbuckler oraz Hoarder. Z istotniejszych nowości warto też wspomnieć o opcji polowania na skarby oraz niszczenia innych okrętów. Przy okazji aktualizacji gra ma się też doczekać poprawek i zmian w balansie rozgrywki, w tym działania sztucznej inteligencji. I dobrze, darmowych dodatków nigdy za wiele. I to tyle na dziś. Dbajcie o siebie i trzymajcie się ciepło, oby też ten biedny Manu się znalazł. Cześć!